I dojechaliśmy do Tulum Ladzi, to dla ciebie nagram tu kawałek, ale nie wiem, co z tego wyjdzie, bo zalałem telefon, utopiłem iPhone'a i nagrywam teraz takim zastępczym. Ale pokażę wam najlepszą część tego miasta. Lecimy, pa! A zatem lecimy Tulum! A! Ten ziom jest z Las Vegas! Aaaa! Bacalar i Valladolid. Przyznam szczerze, że po Puerto Escondido było trochę rozczarowujące. No nie było tam ciekawych atrakcji. Tutaj w Tulum wczoraj pierwsza noc, wróciłem nad ranem. Tulum jest fajne, podoba mi się. Miało być mainstreamowo i w sumie jest mainstreamowo, ale jest też, a, no jest ładnie karaibsko. Teraz to właśnie przed wami. Tiru, riru, ale flaszka. Wąska, ale ta woda jest jedna rzecz, dla której warto żyć. Karaiby i nie zmienia się nic. <laughs> Ale to jest cudowne. No jest bardzo, bardzo przyjemnie. Tu mi się podoba. Czekałem na takie miejsce. Morze karaibskie, czysta, ciepła woda. Idę w niej pływać, wyśpię się zaraz pod palmą. Kozak. Fajne to Tulum, lepsze, dużo lepsze niż Cancun.
Bo tych hoteli jest, to bardziej kameralne jest. No ekstra. Te Karaiby mają coś w sobie, ja już od dziecka zawsze o nich marzyłem. To jest chyba pewnego rodzaju fascynacja tym miejscem. Po tym jak oglądałem filmy Piraci z Karaibów, widziałem te wszystkie rajskie widoki. Nie wiem czemu, ale no w Azji też tak jest, ale jednak to nie działa tak na moją wyobraźnię jak Karaiby. Do tego ten taki jakże biały piasek. On jest jak mąka, jest taki delikatny, nie ma żadnych ziarenek. Absolutnie żadnych. No i ta niezwykle czysta lazurowa woda, coś niezwykłego. Cieszę się, że koniec tego tripa ma miejsce tutaj w Tulum, bo Karaiby to dobre miejsce, żeby sobie tutaj jeszcze chwilkę potańczyć, pobawić się, poopalać się, popływać i pocisnąć do Europy. Chociaż głównym highlightem na pewno tego wyjazdu będzie zachód Meksyku. Zachód to jest miejsce, gdzie chciałbym wrócić i mam wrażenie, że tam zdecydowanie za mało czasu spędziłem. No ale trzeba się cieszyć z tego, co jest, a nie. A tam jeszcze wrócę. Jeszcze tam wrócę. Tu w Tulum bardzo dużo, właściwie przez całą linię brzegową znajdują się takie małe, kameralne hoteliki. No niektóre większe, niektóre mniejsze. Spoko. To na pewno robi klimat. Ale wszystkie one są wypełnione gringo i może niech to będzie moment, kiedy powiem, dlaczego my nie jesteśmy gringo. A mianowicie historia jest taka, że gringo, słowo gringo powstało z połączenia dwóch słów. Green, czyli zielony, i go, czyli iść. I w czasie, gdy Meksyk z, ze Stanami Zjednoczonymi toczyli wojnę o terytoria, żołnierze amerykańscy mieli zielone mundury i Meksykańcy do nich mówili green, go. I dlatego mówi się gringo teraz. Natomiast stosuje się to na, tę nazwę tylko na Amerykańców, których właśnie jest tutaj mega, mega, mega dużo. Teraz jest spring break na, na uniwersytetach, więc no to jest taka miejscówka imprezowa mocno. Tulum. Jest tutaj dużo gringosów, a my jesteśmy güero. Güero, a ładnie mówiąc güerito. To jest historia, którą chciałem opowiedzieć. No i też widzieliście dużo, dużo było przed chwilą e, seaweedu, czyli tego, tych wodorostów. No tutaj widzicie, są też części Morza Karaibskiego, gdzie tego mnóstwo pływa i to nocą wypływa, oni to w dzień zbierają. Trzeba znaleźć taki kawałeczek po prostu, gdzie plaża jest czysta.
Ale to nie zmienia faktu, że i tak jest mega fajnie. Żeby stąd wydostać się, to trzeba chodzić wśród takich hoteli, bo ta plaża jest niby publiczna, ale żeby na nią wejść, to trzeba przez jakiś hotel przejść. No ja szukam teraz drogi. Zobaczymy. Ładnie, co? Ale backpackersko nie jest, nie jest. A backpackerski klimat to jest to, co ja lubię najbardziej, więc Tulum no fajne, ale siedem na dziesięć. siedem, bo jest kameralnie, nie jest tak przytłaczająco wysoko i florycko jak w Cancun. Cancun jest sześć. Tu jest mocna siódemeczka. Zipolite i Puerto to dziewięć. No a dziesiątki nigdy nie dają, może dziewięć i pół czasami. Ja. Jeszcze ostatnie strzyżenie, żeby może do biura pojechać po półtora miesiąca i pokazać się. I będziemy gotowi, piękni i młodzi i gotowi. Może jeszcze kokosika. Wciągniemy kokosika, pewnie, że tak. I powoli możemy kończyć meksykańskiego tripa. I koniec. Wszystko co piękne szybko się kończy. Było cudownie. Spędziłem tu ponad miesiąc. No i wracam do tej Ameryki Centralnej. Olać te korporacje. Trzeba realizować własne marzenia, a nie K P I jakichś międzynarodowych firm. Oh. No, wybaczcie wszyscy, którzy do mnie dzwoniliście, że nie odbierałem, ale świetnie się bawiłem i nie mogłem rozmawiać. Nie spotkałem ani jednego Polaka. Nie rozmawiałem z nikim przez, po polsku przez ostatni miesiąc. Jedynie tutaj do mojej elity, czyli do was. <laughs> Wydałem jakieś tysiąc osiemset pięćdziesiąt euro plus loty tam niecałe czterysta, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, trzysta, dziesięć jedenaście tysięcy złotych. Fantastyczna przygoda. No i co? Trzeba jechać na rok czy na coś takiego tutaj w tę stronę. Tak, żeby się nie spieszyć i żeby móc wszystko dotknąć, zobaczyć, wejść, poznać, spędzić czas z ludźmi. Dzięki elita! I najważniejsze, ciągle mam dwie pary czystych bokserek. Przeżyłem, chodziłem w czystym, bo głównie chodziłem bez ubrań. Było pięknie. Ale teraz zaczyna mi się robić smutno, że muszę wracać, więc kończę. Elko.